No witam. Jestem na moim drugim kanale, ponieważ tamten kanał zamykam z powodu, no, jakby to powiedzieć, ten, tamten kanał umarł, to po pierwsze, po drugie, znają go pewni osobnicy, dla któ- którzy nie powinni go znać, dlatego jest te, nagrywam, będę teraz nagrywać na ten, to teraz będzie w ogóle ten, to będzie nowoczesny jakby taki kanał, już będę tutaj może codziennie wrzucał filmy, tam może tam jakieś dni będą wyznaczone, wyznaczone, kurde. <clears throat> I więc wiem, że te odcinki, co dawałem na ten kanał, były bardzo, ale to bardzo dawno. I nie dawałem tam głosu, no bo, no wiecie, tam z ryby cudem nagrywałem i tak dalej. No ale tutaj już będzie z głosem. Będę tutaj nagrywać już. To jest teraz, na razie to jest mój główny kanał. Jakby na tamty, tamten kanał będę używać jakby na przykład do pisania czy jakichś tam komentarzy i tak dalej, ale na ten kanał będę wrzucał filmy. Jeszcze nie wiem, w jakie dni. Nie wiem jeszcze, kiedy e, zacznę e, w ogóle e, wrzucać tam filmy jakieś tam. Na początek to ja <clears throat> muszę do końca zamknąć tamten kanał stary i później pomyślimy nad tym. Więc witam na moim drugim, już takim, e, kurde, no wiecie, no kurdino, <clears throat> no takim już głównym kanale, na którym będę nagrywać i myślę, że się dobrze rozwiniemy. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji. No i widzimy się w kolejnym filmie, który może się pojawić za niedługo. Wypierdzielaj, nie daję trade'ów. Dobra, to pa pa!